Witajcie kochani na moim kanale. Zapraszam Was na odcinek zdrapkowy, gdzie zdrapię zdrapkę dla Renatki K. Bo Renatka jak na razie się zgłosiła yy, po wygraną i powiedziała, że chce zdrapki yy, owocowej eksplozji w kolorze białym. No i udało mi się, więc mam i zaraz sobie zdrapiemy. Jest to zdrapka z numerem dziesięć. No i zobaczymy, czy będzie jakaś wygrana. Mam nadzieję, że będzie jakaś wygrana. Tego Ci życzę. I zaczynamy sobie drapać. Mamy tutaj pomarańcze. Pomarańcze, awokado, wiśnia, truskawka. O, tutaj jeszcze wiśnia, widzicie? Zapomniałam. Kokos. No i zobacz, Renatka, jaką masz szczęśliwą zdrapeczkę. Mamy już pierwszą linię, także super, bardzo się cieszę. <laughs> Yy, czy jeszcze gdzieś kokos? Nie ma już więcej. Yy, brzoskwinia, kiwi. Kiwi mamy tutaj. Może jeszcze coś będzie. Gruszka. Gruszkę mamy tutaj. Kolejna yy, ananas. Ananas. Banan. A gruszkę mamy jeszcze tutaj, kochani. Arbuz. Arbuz jest tu, tu, tu i tu. Tak trochę porzucany. Yy, karambo. Karambo mamy tu, tu i tu. Melon. Melon jest tu. I słuchajcie, ostatnie. Zobaczymy, co to będzie. Jest to figa. No, figa jest tutaj i tutaj, ale nie daje nam drugiej linii, no ale nieważne. Jest linia, <laughs> bardzo się cieszę. Patrzymy, co my tu mamy. I mamy trzy złote. Także znowu jest wygrana. D, D. Gratuluję. Więc daj znać, czy gramy dalej, czy wypłacamy. Jest mi naprawdę bardzo miło, że trafiam już drugi raz zdrapkę i drugi raz jest jakaś wygrana. Dla Ciebie to jest wygrana, dlatego że y, ktoś by powiedział zwrot, ale to jest wygrana i gratuluję. Także czekam na wiadomość do dwóch dni. <laughs> Napisz, co byś chciała i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, kochani, pa pa.